No, witam serdecznie, pora na kolejny filmik. Dzisiaj rano wszedł nowy stage do Infinite Dragon Ball History i w tym filmiku pokażę Wam, jak go przejść, żeby jednocześnie wszystkie misje sobie zrobić za jednym zamachem. Żeby tego dokonać, potrzebujemy mieć w teamie trzy postacie z kategorii Final Trump Card oraz trzy postacie z kategorii Super Saiyan trzy. I jeśli chodzi o Final Trump Card, to oczywiście mamy tutaj L R Vegito S T R, L R Vegito Tech oraz L R Goku S S J trzy, a jeśli chodzi o kategorię S S J trzy, no to oczywiście L R Goku S S J trzy, Kid Goku G T S S J trzy oraz transformujący się Goku A G L, który też taką kategorię posiada dzięki swojej transformacji. E, no i zagramy sobie w teamie Kamehameha. Każdy tutaj ma właśnie kategorię Kamehameha, także powinno być w miarę ok. Być może będziemy używać itemków, zobaczymy. A, jeszcze taka jedna ważna rzecz. Zamiast niego polecam sobie wziąć Goku S S J dwa I N, który ma transformację do S J trzy, ponieważ to jest zupełnie, no o wiele, o wiele lepsza opcja, ale niestety go nie mam, więc musiałem sobie tak, tak, tak poradzić. Dobra. W każdym razie jest to do przejścia, e, i będziemy po prostu patrzeć, czy będziemy potrzebować itemków, czy nie. Dobra, e, ogólnie też skupimy się pewnie na obecnej celebracji, part dwa i tak dalej wleciało. Napiszcie w komentarzu od razu, jak tam Extreme Super Battle Road, czy to na Globalu, czy na J P, czy żeście już robili to, czy jest łatwo, czy nie bardzo jest. No, po prostu piszcie o swoich komentarzach, a, a ja tutaj w tym czasie będę sobie giercował. I tak, e, chcemy sobie na pewno, e, trzymać Gohanów w głównych rotacjach i L R Vegito będzie razem z jednym Gohanem, a z drugim Gohanem będzie drugi Vegito, tak właściwie, a reszta to będą floaterzy. Mm, ogólnie jeśli chodzi o Extreme Super Battle Roady, to jest taka jedna sprawa fajna, przynajmniej na J P, nie wiem jak na Globalu, bo nie patrzyłem, ale można sobie kupić staminkę. Za każde przejście, e, danego stage'a E S B R dostajemy takie trofeum, taki item dostajemy, który możemy potem wymienić w Baba Shopie na różne nagrody, jak naklejki, statuetki, elderki i stamina. I powiem wam, że dla takiego gracza jak ja, który no nie chwaląc się, ma już prawie wszystko porobione, to stamina jest bardzo dobrą opcją, ponieważ aktualnie mam jej dwieście siedemdziesiąt i można ich kupić pięć, można kupić pięć razy staminę i dostajesz dwie, dwie staminy za każde, za każde kupno. Więc to jest razem dziesięć staminy. I miałbym dwieście osiemdziesiąt. To jest, to jest dosyć dużo mimo wszystko i powiem wam, że to się przydaje później, na przykład, e, w takim W T, bo żeby zrobić powiedzmy pięć razy W T na jednym pasku staminy bez doładowania, to trzeba mieć trzysta staminy. To ja już bym jej miał dwieście osiemdziesiąt, więc no to by było takie cztery i pół można powiedzieć. Dlatego im więcej staminy, tym, im, tym lepiej. Może to się wydać faktycznie głupie, że no a po co mi stamina, no to po co mi to, są lepsze nagrody, elderki i tak dalej. Owszem, z elderkami jeszcze mogę się zgodzić, ale naklejki to nie jest, to nie jest nic ciekawego.
Te statuetki, proszę was, no można zdobyć sobie w zupełnie inny i lepszy sposób. Dlatego s-, myślę, że stamina to jest bardzo, bardzo dobra opcja i polecam sobie ją wykupić z każdego możliwego źródła, czy na przykład, e, za gemy z Battlefielda, czy na przykład za te kryształki, które się kupowało L R V G, to naprawdę to jest bardzo, bardzo spoko i zobaczycie, że jeśli mi zaufacie i sobie kupicie te staminy, no to naprawdę to wam troszeczkę w przyszłości pomoże i zaoszczędzi D S-ów na reset na przykład staminy, no bo wiecie, W T będzie i co? I macie powiedzmy tam sto pięćdziesiąt stamin, no to to jest ile? dwa i pół W T i musicie robić sobie potem, y, refill właśnie za pomocą D S-a albo mięsa. A tak jakbyście mieli powyżej dwieście, dwieście, no to to już jest troszeczkę inna historia i oszczędzacie te kilka D S-ów, prawda? Dlatego no ogólnie polecam mieć jak najwięcej staminy w Dokkanie. Oprócz tego są jeszcze ciekawe nagrody, ponieważ mamy osiemdziesiąt D S-ów za przejście wszystkich, e, stage'y, bo mamy siedem z misji oraz jeden za przejście danego poziomu, więc dziesięć jest takich, no to dziesięć razy osiem równa się osiemdziesiąt, to jest bardzo, bardzo dużo, prawie stuwa, prawie dwa multi, no ale coś za coś. Są one ekstremalnie trudne, także nagroda też jest nap-, naprawdę dobra i powiem wam, że jak ja to robiłem, to było to dosyć ciężkie, ale teraz, jeśli mówię cały czas o globalnych, y, globalnych S B R-ach, teraz to powinno być dosyć proste, ponieważ teraz są linki nowe, jest więcej postaci i tak dalej, a na J P wtedy tego nie było. Nie było jeszcze nowych linków, były stare, e, nie było takich postaci jak Buhan, Vegito i tak dalej, i tak dalej, więc to było no troszeczkę cięższe. A teraz, a teraz mi się wydaje, że każdy team dostał niezłego buffa w postaci jakiejś postaci. Przykładowo, no, Super S T R dostał Vegito nowego, Extreme Physician dostał Buhana, e, Extreme Tech, który był według mnie najtrudniejszym stage'em, dostał takiego Broliego po Ezie, który no wiadomo nie jest może jakiś mega silny, ale jest, ale jest dobry, na pewno jest ulepszoną wersją starego. E, tak samo Tech Majin Buu, który no na Globalu co prawda jeszcze nie jest, ale na J P też nie był, zanim jak, jak to wychodziło, teraz już jest, więc jest naprawdę to lepsze. Także no naprawdę mi się wydaje, że Global powinien mieć w miarę łatwo teraz. A jeśli chodzi o japońską wersję, bo Japonia też dostała małe co nieco, mianowicie E S B R z kategoriami. E, no i tutaj może być już problem, ponieważ wszedłem sobie na najłatwiejszego stage'a, czyli Pepigalsy, i muszę wam powiedzieć, że całkiem, całkiem ciężko jest, bo a o ile się oryginalne Pepigalsy robiło bez itemków, to był właściwie wstyd, żeby tam itemka użyć, tak teraz no itemki będą chyba jednak potrzebne, ponieważ wziąłem sobie Kaliflę A G L po Ezie i cholera dostała sto dwanaście tysięcy z normalnego ataku, więc no troszeczkę jest lipa. Trzeba troszeczkę tam uważać. Ale mimo wszystko uważam, że nie powinno być aż tak źle. Ale za to już Realm of Gods, który był najtrudniejszym z kolei, e, z S B R-em z kategoriami, teraz naprawdę może być mega przegięty, aż się boję tam wchodzić. Naprawdę boję się tam wchodzić. Nie wiem, co mnie tam będzie czekać.
Także zobaczymy. Będę pewnie nagrywał te filmiki i tak dalej, no bo czemu by nie? I zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale na pewno będę miał bardzo, bardzo dużo podejść. Ale mówię, napiszcie, jak tam u was, jak wy sobie z tym radzicie, albo nie radzicie, no bo wiadomo, może być różnie. Ogólnie też się nie załamujcie tym, że na przykład tego nie zrobicie, bo E S B R to jest taki endgame content tylko dla takich najlepszych, więc to, że czegoś tam nie zrobicie, no to to nie ma co się przejmować, bo naprawdę to jest tylko dla takich, no, najlepszych. Początkowi nawet nie mają co mimo wszystko marzyć o tym, żeby to zrobić, także nie ma, nie ma z tym żadnego problemu, pośpiechu i tak dalej. Mm, dobra, co tam jeszcze mamy ciekawego? Mm, będziemy mieli wo-, oczywiście też jeszcze nagrodę za to wszystko, oprócz D S-ów i tak dalej, e, w postaci Ezy. Jeśli chodzi o Globala, no to Global dostanie sobie medale do Ezy dla tego, dla, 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 e, z-, zamienię się, dla Kid Go, Kogo, Kid Gohana fizycznego L R, który po Ezie jest fantastyczny. Przed Ezą, jak wychodził, to już był do dupy, to było całkiem ciekawe, że jak wychodził, to już wtedy był naprawdę słaby i niegrywalny, ale teraz po Ezie jest bardzo dobry, także polecam sobie te E S B R cisnąć, bo ten Gohan naprawdę jest super. Jeśli chodzi o J P, to my z kolei dostajemy, e, tego Ezę do L R Go Goku Inta i on był już okej, jak wychodził, muszę wam powiedzieć. Aczkolwiek teraz naprawdę jest też dosyć solidny, bo oprócz tego, że był supportem zajebistym i dalej jest dobrym supportem, wiadomo, to jeszcze potrafi teraz coś uderzyć. Wtedy nie uderzał jakoś bardzo, ale to i tak nie była jego rola, a teraz Bandai po prostu pomyśliło sobie, że a dobra, to niech sobie coś tam chłopak uderzy z tego kijka, nie? Także, także fajna sprawa, ale no z tym to już będzie ciężej, bo trzeba wszystkie E S B R zrobić z tymi kategoriami, a Realm of Gods to się po prostu, no, po prostu się boję, bo to może być mega, mega ciężkie. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Co jeszcze mamy? E, S dla L R Herkulesa, który jest taki, taki mech, bym powiedział. Um, spodziewałem się czegoś lepszego. Owszem, jest ok na E S B R i tak dalej. Powinien się jakoś się tam nadawać, bo no niby coś tam unika. Nie, nie, unikać to chyba nie unika, nie zagłębiałem się, ale tam sobie defa zwiększa, wiadomo. Ale spodziewałem się mimo wszystko czegoś lepszego, tak na dobrą sprawę. Mimo wszystko się spodziewałem czegoś lepszego, no, no niestety. Um, skoro mowa już o L R-kach, no to jeszcze powiedzmy sobie o nowej L R-ce, która będzie niedługo na dniach wychodzić, czyli L R Vegeta. Um, jest okej ta L R-ka, animacje mi się mimo wszystko nie podobają, nie zjedzcie mnie, ale naprawdę uważam, że są takie troszeczkę... Może nie tak, one są spoko, one dobrze wyglądają, naprawdę, tylko po prostu w porównaniu do tych najnowszych, typu L R Vegeta albo L R Buhan, to tak no troszeczkę jest spadek, bym powiedział, jakości, ale dalej jest spoko. Nie wiem, może jestem po prostu rozpieszczony, przyzwyczajony do takich mega ultra animacji pokroju Coolera, albo właśnie tych nowych Part jeden, e, L R-ek, no ale no niestety, no jak dla mnie troszeczkę spadła jakość. A jeśli chodzi o same statystyki, bo wiadomo, animacja tylko animacja, animacje nie grają, tylko statystyki. Jest ok, bym powiedział. Mamy pasywkę bardzo podobną, właściwie prawie że identyczną do L R Rose'a Inta z piątej rocznicy, czyli za każdy tak jakby, mm, za każdy pasek ki, jaki sobie naładujemy, czyli tam do dwudziestu czterech, e, dostajemy atak jakiś procentowy, więc jak sobie naładujemy na fulla ki, no to mamy tam bardzo duży procentowy damage, a także to jest spoko opcja. No i ma tą nową mechanikę, tę nową mechanikę Partner Super Atak. Jeśli mamy jakiegoś Goku, który jest Majin Busadze w rotacji, no to wtedy robi ulepszony super atak, który tam ma inne efekty, więcej zadaje oraz animacja też się zmienia, także naprawdę spoko sprawa. A postaram się rzucić na nim ze dwa trzy multi i zobaczymy, może wypadnie, może nie wypadnie. Jeśli chodzi o graczy free to play, bo ja też mimo wszystko jestem graczem free to play, to nie polecam przesadzać z tym banerem. Dwa multi i wystarczy. I to wystarczy, bo to są naprawdę trap banery, ciężko tam trafić określoną L R-kę, zwykle tam jest shaft. Wolałbym raczej na waszym miejscu się skupiać na, na Dokkan Festach. Naprawdę, bo legendary banery są, no, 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 są trapy niewarte e, waszych D S-ów, także radzę na spokojnie sobie tam e, wojować z tymi Dragon Stone'ami, jeśli już ten Vegeta się pojawi. Ale wiadomo, każdy robi jak uważa, a, ale po prostu mówię, bo wiem jak jest, nie? Mm, dobra, to by było tyle chyba, jeśli chodzi o part dwa. Nie, no jeszcze mamy e, walkę Global kontra J P. Myślałem, że tego nie będzie, ale jednak pojawiło się to w part dwa, co jest ciekawe, bo zawsze pojawiało się takie coś w part jeden. No ale mamy jednak w drugiej części i e, serwery się tak jakby biją między sobą, konkurują o kartę Goku albo kartę Vegety. Wygrani dostają Goku, a <laughs> przegrani dostają oczywiście Vegetę. <laughs> No cóż, tak czasami bywa. Eee, I cóż, powiem wam, że o ile to są karty kolekcjonerskie, tak naprawdę są ok. Widziałem, że Goku potrafi zrobić w kółeczku dwa i pół miliona, także to jest naprawdę coś, coś ciekawego, nieźle. Ale od razu mówię, że nie ma co się spieszyć, nie ma co się jarać, ponieważ obie te karty, i Goku, i Vegetę, niezależnie od tego, jaką dostaniecie, to drugą zdobędziecie na szóstej rocznicy prawdopodobnie, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale na piątej rocznicy dali właśnie w Babashopie do kupienia wszystkie takie ekskluzywne kolekcjonerskie karty z eventów Global kontra J P, gdzie był Yamcha, Vegeta, a kto tam jeszcze był z takich kart? Cell, Satan, prawda? Także raczej na szóstej rocznicy też będzie Goku i Vegeta do kupienia razem z poprzednimi, bo wątpię, żeby nagle zrezygnowali z tego i nie kontynuowali tego. To by było bez sensu, jakby to się pojawiło tylko raz, tak z dupy i potem już tego nie robili. Dlatego wydaje mi się, że na spokojnie się pojawią na szóstej rocznicy, także luzik. <clears throat> Dobra, i co by tu jeszcze takiego ciekawego powiedzieć?
A jeśli chodzi o part dwa, nie ma S żadnych zapowiedzianych, oprócz oczywiście S Satana oraz Goku i drugiego Satana z Bu, farmionych ze story eventu, o tym zaraz jeszcze powiem. E, co jest ciekawe, bo myślałem, że jednak się pojawią jakieś Ezy, na przykład takiego Goku, e, e, Goku S T R i Vegety Inta, ale niestety nic nie ma. Może part trzy nam to przyniesie, ponieważ będzie jeszcze part trzy po raz trzeci w historii Dokkana, także może tam, może. No, zobaczymy, zobaczymy, bo naprawdę byłyby to dobre karty po Ezie, Nukerzy i tak dalej, także no, no, no dziwne, dziwne, ale jeszcze part trzy może coś ciekawego wnieść. A jeśli chodzi o Ezy, Herkulesa i Goku darmowego ze story eventu, to muszę wam powiedzieć, że naprawdę jest super. Serio. Te karty są świetne, zwłaszcza Goku, który potrafi w trochę, przepraszam, trochę przesadzonej, ale jednak e, rotacji. Sorry, coś mi się tutaj psuje z, z tym, z brzuszkiem. E, w trochę przesadzonej rotacji, ale jednak potrafi wywalić jakieś cztery miliony. Także to jest no naprawdę coś, coś mocnego. Satan, Satan jest supportem, tankiem, unika i tak dalej. Jak się zamienia w Bu, to jest według mnie troszeczkę gorszy, ponieważ no nie bije dużo, dalej jest supportem, nawet troszeczkę lepszy niż Satan, ale traci też wszystkie swoje właśnie właściwości tankowate typu uniki i tak dalej, i tak dalej, dlatego według mnie Satana lepiej nie przemieniać. Niestety nie mamy na to takiego dużego wpływu, bo Satan się zamienia w, z, z Bu, kiedy dostanie pięć ciosów na mordę, więc niby możemy to kontrolować, ale też nie zawsze niestety, więc po pięciu takich ciosach automatycznie następuje zamiana, no i trochę szkoda, trochę szkoda. Ale tak to Goku jest naprawdę świetny i ta mechanika partner super ataków mi się naprawdę podoba, jest dobrze zrobiona. Tylko jeden minus. Nie łączmy właśnie takich kart jak Goku i Satan, ponieważ oni się w ogóle nie linkują. Goku i Vegeta jak najbardziej, ponieważ oni z automatu będą mieli bardzo dobre linki, jak na przykład Super Saiyan i tak dalej, i tak dalej, ale nie Goku i Hercule. No bo mówię, oni nie mają żadnych linków i na tym cierpi po prostu damage, rotacja i wszystko, nie? Mm, ale tak to no, no cóż, darmowa karta, nie będziemy narzekać, nie? Ważne, że L R K ma w miarę normalne y, ustawienia, że tak powiem. Dobra, co tam jeszcze ciekawego? No aktualnie to bijemy sobie już Buchana, także jest spoko. Zaraz będziemy robić y, tego napakowanego Bu i będziemy też się potem bić z Kid Buu, który jest naprawdę mega wkurzający, bo potrafi dużo uderzyć, ale też i skurczybyk dużo unika. Ale po to wzięliśmy właśnie sobie Tech Vegito, który będzie tutaj go raczej niszczył. Z Active Skilla jeszcze i tak dalej, także zobaczymy. Na dodatkowy super atak, mam nadzieję, że poleci kryt, to go zabijemy, bo on ma przewagę typów, więc jakby nam super atak zrobił, to by nie było za ciekawie. Dobra, nawet kryta nie potrzebowaliśmy, także jest git i przechodzimy do kolejnej fazy.
A, dobra, jak to wygląda? Super atak będzie... Tutaj mi napisano tak, będzie tutaj super atak. Świetnie, dobra, nie ma problemu. To ja zrobię to... E, będę miał ultra super atak? Chyba tak. Tak, będę miał, dobra. E, to zrobię tak. I zrobię tak. Mhm, zrobię tak. Ogólnie, jeśli chodzi o L R Goku S C O trzy, to on jest świetnym tankiem, dopóki nie zrobi S A za osiemnaście ki. To jest bardzo ważne, żeby w takich właśnie momentach jak tutaj starać się nie robić osiemnastu ki S A. Dlaczego? No, ponieważ owszem, uderzycie bardzo dużo, ale też bardzo dużo dostaniecie damage'a, dlatego że on na osiemnaście ki odbiera sobie dużo defa. Więc to jest taki troszeczkę obusieczny miecz. Zadacie dużo damage'a, ale też dużo dostaniecie, także musicie o tym pamiętać w tej fazie, po prostu się tego wystrzegać i mądrze używać tego całego e, super ataku. A tak to póki nie robi ultra super ataku, to jest po prostu no, w miarę solidnym tankiem, nawet do tej pory. Po dwadzieścia ka dostaje, także jest naprawdę ok, solidnie. Jako floater się sprawdza idealnie. E, dobra. Niech Vegito Blue go wykończy. Ok. Pyk i pyk i będziemy przechodzić do ostatniej fazy. I będzie troszeczkę problem, ponieważ tam mamy Vegito S T R i mam nadzieję, że jeszcze mamy te dziesięć rund z, z wallhackiem, gdzie będziemy mogli przewidzieć super atak. To wtedy będę mógł po prostu ustawić tego Vegito w bezpieczne miejsce, ponieważ jeśli dostaniemy super atak na mordę, to to będzie całe H P. Już tak raz miałem, że Kid Buu wywalił mi super atak na Super Vegito i to było ponad czterysta tysięcy H P, także wolałbym teraz tego uniknąć. O, tylko gdzie to teraz będzie, jeśli będzie widoczne? O cholera, nie ma, albo nie ma super ataku, co nie? Albo nie ma super ataku, albo po prostu jest to e, niewidoczne. Już. Hmm. Wiecie co? Ja tutaj nie chcę ryzykować za bardzo. To ja to zrobię tak chyba. Albo tak, już niech będzie, niech stracę, ale użyję jeszcze jednego itemka. Nie chcę ryzykować, bo naprawdę super atak na super Vegito nas zaboli i to bardzo nas zaboli. To jest ten jeden moment, gdzie naprawdę muszę się zastanowić i liczyć na farta. Reszta jest łatwa. Tylko ten moment, ta jedna rotacja jest troszeczkę przerąbana. Ale dobra, nawet w tej sytuacji nam super atak, no, no coś tam zrobi, ale nas nie zabije, jeśli padnie oczywiście na super Vegito. Także zobaczymy, co się stanie. Okej, kontra.
No dobra, poleci super atak na Gohana, więc spoko, dobrze się stało. Co prawda wywaliliśmy tego Gohana z rotacji i może być przez to problem, ale mam nadzieję, że Vegito Blue sobie z nim poradzi. Zobaczymy. Dobra, to w tym czasie, zanim dojdzie w ogóle do tego wszystkiego, a co by tu jeszcze ciekawego powiedzieć? Co takiego jeszcze jest na part dwa? Takiego wartego wspomnienia, bo możliwe, że o czymś zapomniałem. Hmm. W sumie no nie wiem, no te Extreme Super Battle Roady są najciekawsze tak właściwie. Jakby nie patrzeć. E, zrobię tak. Zrobię to tak, o świetnie. I... Nie będzie ultra super ataku. Nie będzie, dobra, git. Dobra, tutaj się podleczy, także easy. Tylko żeby teraz wszystko trafiło i będzie super. Dobra, to już trafi, to już to ładnie go raczej tutaj po, po, pobije. Dobra, git, będzie jeszcze dodatkowy super atak, tylko żeby też trafił. To jest najważniejsze, żeby Vegito L R trafiał. Dobra, git. Um, no nie wiem, co tam jeszcze takiego ciekawego. Chyba nic już takiego fajnego nie ma do opowiedzenia. Przynajmniej tak mi się wydaje. Po prostu się może skupię teraz na tej grze, na tym ostatnim momencie. Jak widzicie, no dwa itemy musiały być użyte, co prawda to jeszcze nie koniec, może jeszcze użyjemy kolejnego. E, ale no niestety, no Vegito jest silny, dobra postać, ale w tym momencie, no to niestety, no jakby dostał super atak bez itemów, to po prostu jest koniec dla niego niestety. A, dobra, okej, i co teraz, co teraz? Um, teraz też jest ciekawie. Dlatego wiecie co? Y, to jest zagranie noba, ale, ale cóż. Wolę po prostu się upewnić. Wolę po prostu się upewnić, że nie zdechnę. Super atak nas nie zabije, więc spróbujmy to skończyć. To jest ryzykowne, ale powinno dać radę. Powinno dać radę. O, i zobaczymy, co się stanie. Dobra, git. Skończyliśmy to raczej. Sko- bo zwykłe ataki nas nie zabiją, bo będziemy mieli po prostu, y, ten zredukowany damage na tym. Także lightowy. Jak tu jeszcze kryt poleci, to już kończymy. No wszystkie itemy musiały być zużyte, ale ten team mimo wszystko nie jest jakiś taki mega silny, bo wiadomo, no ten Kid Goku jest, no umówmy się, słaby tutaj. On jest tylko po to, żeby po prostu misje mogły być zrobione za jednym zamachem. Goku A G L też traci już, y, później, niestety, także no nie jest to taki pełny team, gdzie są same takie pewniaki silne, tylko no niestety musimy sobie tak poradzić, ale udało się. Także cztery itemki z-, musieliśmy użyć niestety, ale ważne jest to, że mamy wszystkie misje zrobione, przeszliśmy to, da radę, da radę. Także ode mnie to tyle, jeszcze poczekamy sobie na oficjalny czas. Ode mnie to tyle, także dzięki za oglądanie i na razie. Także hej.